Cześć! W dzisiejszym nagraniu chciałbym Ci pokazać 10 rzeczy, które według mnie składały się na schemat, jak powinieneś pracować, aby osiągać nieprzeciętne rezultaty. Punkt numer 1. Przede wszystkim pracuj blokami. Czy to będzie blok 45-minutowy, czy półtorej godziny, czy więcej, to już zależy od Ciebie. Moim zdaniem dobrym blokiem, takim optymalnym jest te 90 minut, czyli godzina i 30 minut, półtorej godziny, bo dzięki temu możesz wejść sobie w taką pracę głęboką, skupić się na czymś i po prostu działać według tego, ponieważ jeżeli będziesz siedział nad czymś dłużej, czasami możesz wpaść w takie flow, to wtedy będziesz siedział i nie będziesz się przejmował tym, że czas mija, po prostu nie będziesz go zauważał, tak? Zegarek będzie nie istniał wtedy, upływ czasu będzie wtedy niezauważalny, pochłonie cię to, co w danym momencie zajmuje, ale to, na co powinieneś zwrócić uwagę, to żeby wyczuć to, jaki taki blok jest dla Ciebie optymalny. Czy to będzie 45 minut, godzina, godzina 30. Ważne, żeby dopracować coś swojego, ale to jest bardzo dobra sugestia, żeby pracować właśnie w tym bloku. Druga rzecz, jeżeli chodzi o te bloki, możesz znaleźć sobie na YouTubie taką metodę Pomodoro. To jest taki podział, możesz sobie ustawić, że na przykład 55 minut pracujesz, 5 minut przerwy, 40 minut pracujesz, 20 minut przerwy i tak dalej, i tak dalej. To pomaga pilnować trochę bardziej takiego czasu. Nawet kiedyś widziałem, że powstały takie budziki, nie wiem, czy kojarzysz, kiedyś były takie nakręcane jajko, że jak się gotowało jajka, to tam minutnik był taki 5-minutowy i można było ugotować te jajka idealnie tak, jakby się chciało. Też są takie budziki do metody Pomodoro, ale na YouTubie znajdziesz tego mnóstwo w różnych podziałach interwałowo-czasowych, więc wystarczy, że dopasujesz coś dla siebie. To, co jest tutaj też ważne w tym samym bloku, to grupowanie poszczególnych małych zadań, które nie zajmą Ci więcej jak na przykład 2 minuty. Czyli jeżeli masz do wysłania maila, to i wiesz, że to nie będzie jakiś długi mail, to po prostu usiądź, napisz go, wyślij i zapomnij. To będzie odhaczone, odhaczone, odhaczone kolejne zadanie. Jeżeli masz do zrobienia coś takiego, że masz wysłać maila, komuś masz wysłać jakiś plik, coś masz zeskanować, podpisać, tego typu proste sprawę, zgrupuj to razem, usiądź do tego raz, zajmie ci to 10, 15, 20 minut, ale będziesz miał kilka odhaczonych zadań. To jest bardzo prosta metoda, która pozwala odhaczać takie zadania, powiedzmy, które są mało ważne, a często na przykład pilne, zbliża się jakiś temat, termin przelewu czy tego typu rzeczy. Więc możesz to sobie wtedy obrać w bardzo prostą ramę czasową, jeżeli to po prostu sobie pogrupujesz. Ja robię tak bardzo często, dzięki temu łatwo można wpaść w coś takiego, a że to jest tylko 2 minuty i nagle się okazuje, że dobra, zrobiłeś jeszcze i to, i to, i to, i to. Kiedyś słyszałem też, jak działać. W sumie to też sam stosuję taką metodę, jeżeli chodzi o rzeczy, które nie chce mi się robić, żeby za dużo nie rozkminiać, żeby zrobić to trochę bezmyślnie, nazwijmy to. Czyli po prostu masz coś zrobić, to po prostu zacznij i działaj. Słyszałem kiedyś o takiej metodzie, jeżeli komuś się nie chce biegać, nawet o tym nie myśl, po prostu zacznij wiązać buty do biegania, załóż je, wyjdź i zacznij po prostu biec. I nawet nie zauważysz, kiedy ten czas po prostu szybciej minie. Punkt numer 2. Full skupienie.
Fokus, nie rozpraszaj się, po prostu fokus, laserowa koncentracja, skup się na jednej konkretnej czynności, którą w danym momencie robisz. Możesz sobie pomóc na 100 milionów sposobów, możesz wyciszyć telefon, odłożyć, możesz wyłączyć tryby skupienia, tego typu rzeczy. Wiem, że dla wielu osób to pomaga, dla mnie to nie robi po prostu różnicy. To trochę na takiej zasadzie, jak nie jeść słodyczy, też słyszałem, że jeżeli nie chcesz jeść słodyczy, to ich po prostu nie kupuj. Tak, ja jestem zwolennikiem tego, że warto mieć na podorędziu jakiegoś batonika, bo nie wiem, czy mi się kiedyś nie zachce, albo jak nie wiem, pójdę w góry, czy pójdę na spacer i będę potrzebował sobie szybko coś wrzucić na różne doładowanie takiego cukru, powiedzmy, to wtedy mam dostęp do czegoś takiego, a nie muszę zajeżdżać specjalnie do sklepu. To jest też kwestia związana z takim, powiedzmy, treningiem silnej woli, ale słyszałem kiedyś coś takiego, że jak nie ma batonika, to nie ma wojny, nie musisz wojować z własną silną wolą, czy po prostu po tego batonika sięgniesz, czy nie sięgniesz, bo go po prostu nie ma. Nie ma materiału, nie ma kusiciela, nic nie wodzi na pokuszenie, nie ma jakby tematu. Ja uważam, że to jest indywidualne podejście do tego, czy wolisz mieć coś w szufladzie schowane na tak zwaną czarną godzinę, jeżeli byś potrzebował, czy na przykład sam możesz skupić się na tym, że w tym momencie robisz tylko jedną rzecz, nie rozprasza cię nic innego, masz totalne skupienie, full focus, nic cię nie rozprasza, wszystko masz porozkładane obok i niczego nie dotykasz. Po prostu musisz zrobić tylko to jedno zadanie. Miałeś jedno zadanie, robisz to jedno zadanie, dopóki go nie skończysz. Wszystko w danym momencie będzie walczyło o twoją uwagę, bo jeżeli się nad czymś skupisz, jeżeli to cię pochłonie, wpadasz w taki flow, w taką pracę głęboką, wtedy jak jesteś tym na maksa pochłonięty, to jeżeli coś cię wtedy wybije, nie wiem, zadzwoni telefon, albo coś, albo usłyszysz jakiś dźwięk, cokolwiek się wydarzy, to potrzebujesz około 20 minut, żeby wrócić do poprzedniego stanu, czyli musisz na nowo się rozpędzać, więc nie chcemy tego, chcemy po prostu skupić się i nad tym zadziałać, żeby to było jak najwięcej głębokiej pracy, po prostu skupienia, takiego koncentracja, full, full, full focus. Punkt numer 3. Kiedyś była taka książka Zjedz tę żabę, chyba Brian Tracy, jak dobrze pamiętam, i on mówił o czymś takim, że na sam początek dnia, na sam początek to, co masz zrobić w ogóle, masz zrobić najtrudniejsze zadanie, to wtedy już dzień pójdzie z górki. I da ci to po prostu wtedy rozpęd, da ci takie spełnienie, bo już zrobiłeś bardzo trudne zadanie, ale ja mam trochę inną teorię i praktykę, jeżeli chodzi o właśnie te rzeczy. Uważam, że często ciężko jest się zabrać na przykład do takiego mega trudnego zadania, cokolwiek to jest. I któregoś dnia może to być trudny telefon do wykonania, to może być coś, że musisz się z czymś skonfrontować, nie wiem, musisz napisać do urzędu skarbowego, cokolwiek, różnego rodzaju rzeczy. Ale ja uważam, że dużo lepiej jest, przynajmniej w moim przypadku, zacząć od różnych drobnych zadań, ponieważ to właśnie daje mi rozpęd i dzięki temu, jak już zrobię jakieś jedno zadanie, na maksa proste, nie wiem, miałem komuś coś wysłać, wysyłam to, miałem zrobić jakiś przelew, robię ten przelew, to już masz takie poczucie, o dobra, odhaczyłem kolejne zadania, są drobne, ale już masz takie małe sukcesy od początku dnia. W momencie, kiedy już je wykonasz, będziesz miał takie poczucie, że już to zrobiłeś, bo ogółem to nie ma w ogóle znaczenia, jeżeli będziesz robił coś przez cały dzień, Ważne jest to, co zrobisz. Jeżeli coś robiłeś, to nie ma w ogóle znaczenia. Jeżeli coś zrobiłeś, to to już ma zupełnie inny wydźwięk, ponieważ jest to już dokonane, to się dokonało, jest to zamknięta klamra, czyli mamy coś już konkretnego, coś jest już przypieczętowane, jest to już gotowe i po prostu możemy przejść do kolejnych zadań. I dzięki temu, że zamkniesz tą klamrę, możesz być naprawdę z siebie zadowolony, bo zrobiłeś to, to, to i to, a na przykład jeszcze nie ma godziny 10, jesteś już gotowy, albo nie ma godziny 12, a ty już masz zrobione o tyle, tak dużo rzeczy. Punkt numer 4. Jeden priorytet. Jeden priorytet. Jeżeli miałbyś dzisiaj zakończyć dzień i zrobić tylko jedną rzecz, która jest najważniejsza na to, żeby przepchnąć wiele tematów do przodu, co to by dokładnie było? I słyszałem też takie różne techniki, robiłem sobie listę priorytetów, listę zadań do zrobienia, mnóstwo tego po prostu i uwaga, wszystko jest ważne. Bullshit. To po prostu nie działa. Jeżeli jest jeden priorytet i do niego prowadzą jakieś do spełnienia jakiegoś celu, jakieś różne składowe, to można ewentualnie zrobić w ten sposób, ja też to praktykuję. Trzeba sobie wypisać na przykład 5 rzeczy do zrobienia, ale musisz na pewno z nich zrobić 3, a te, które nie zrobisz, przechodzą na kolejny dzień, na kolejną listę i niektóre z nich po prostu albo przejdą jeszcze dalej, więc będzie widać, jak wysoko są w tym priorytecie, skoro nie trzeba było ich robić, niektórych nie trzeba będzie robić już nigdy, ponieważ okaże się, że były nieistotne i tak dalej, i tak dalej. I chodzi o to, żeby skupić się tylko na jednej ważnej rzeczy, która ma popchnąć to, co dzisiaj robisz, albo ogółem, co robisz szerzej, o tym jeszcze będę mówił, do przodu. Bo chodzi o to, że jeżeli zaplanujesz sobie za dużo, jeżeli sobie zrobisz na przykład, dobra, to rozpiszę sobie 10 różnych rzeczy do zrobienia, to bardzo duża szansa, że nigdy nie dojedziesz do samego końca tej listy. To, co ta metoda powoduje, że masz tak dużo rzeczy wypisanych, to uważasz, że zrobisz więcej. Nieprawda. Najprawdopodobniej będzie tak, że zrobisz 3, 4, może 5 rzeczy, jeżeli się mocno skupisz i poświęcisz trochę więcej czasu niż byś poświęcił normalnie, to może zrobisz 5, ale wtedy jesteś tylko w połowie zaplanowanych rzeczy, tych 10 na przykład, i to powoduje, że na koniec dnia nie masz takiego poczucia spełnienia, że nie jesteś z siebie zadowolony, że zrobiłeś dobry kawał dobrej roboty i że możesz pójść dalej, tylko masz poczucie frustracji. Masz wtedy poczucie, nic dzisiaj nie zrobiłem, po prostu cały dzień minął, a ja znowu nic nie zrobiłem. I powstaje frustracja. Słyszałem taką historię, to chyba mem był w ogóle jakiś, że była sobie rodzina, no i mama w rodzinie nie pozwala jeść świeżego, nowego chleba, dopóki nie dojemy chleba z wczoraj. I tym samym sposobem codziennie jemy czerstwy chleb. Dlaczego? Ponieważ zanim zjemy ten czerstwy, mija dzień, ten, który był danego dnia świeży, przechodzi na następny dzień i on znowu jest czerstwy i tak kolejny dzień za dniem mija i wtedy świeży chleb czerstwieje. Nie ma po prostu przestrzeni na to, żeby zjeść ten świeży, a wystarczyłoby po prostu odrzucić ten stary chleb i zacząć jeść świeży. Po prostu małe zwycięstwa, bardzo prostym tematem, jeżeli zrobisz to po prostu mądrze i zrobisz to z priorytetem. Numer 5. Zrozum, kiedy pracuje ci się najlepiej, kiedy twój umysł jest najlepiej napędzony, kiedy najlepiej się czujesz. Na przykład mój ulubiony blok pracy od 10 do 13, ale podzielony na dwa. Mam powiedzmy półtorej godziny jednego bloku, chwila przerwy i półtorej godziny drugiego bloku. I mam takie poczucie, że mając jakiegoś tam właśnie smartwatcha, chociaż w sumie nie lubię smartwatchy, to jest bardziej taki zegarek, który mierzy jakiś tam poziom snu, jakieś tam inne rzeczy. Kwestia dotyczy tego, żeby mieć jakieś tam odniesienia, jakieś tam do parametrów życiowych, czy dobrze spałem, czy temperatura ciała i tak dalej. Nie to, że się fiksuję na jakichś tam ustawieniach, tylko chodzi o to, że jeżeli na przykład danego dnia jestem zmęczony i położę się spać i widzę, że się nie wyspałem, no to sam czuję, że się nie wyspałem i patrzę, co mówi zegarek. To wtedy mam punkt odniesienia, jak to mniej więcej mogę sobie skorelować, więc aha, dobra, to jeżeli wczoraj na przykład byłem na saunie, położyłem się późno spać, czuję, że moja temperatura była wyższa, gorzej spałem, nie było snu głębokiego i tak dalej, i tak dalej. Monitorowanie jakichś tam parametrów życiowych, żeby po prostu lepiej funkcjonować, ale przede wszystkim po to, żeby zaobserwować i wyciągnąć wnioski, kiedy jest ten twój nurt, kiedy twoje 3 godziny pracy będą warte tyle, co 6 godzin pracy w innym okresie czasowym albo 6 godzin pracy kogoś innego. Ja mam takie poczucie, że właśnie w te 3 godziny, czasami to jest właśnie ten podzielony na właśnie na dwa bloki, półtorej godziny plus półtorej godziny z tam 5-minutową przerwą na toaletę, na kawę, na szybki taki mały spacer, dosłownie kilka minut między spotkaniami albo między ważnymi rzeczami i wtedy wiem, że jestem najbardziej wydajny w tym właśnie okresie. Dla Ciebie to może być zupełnie inny okres. Ważne, żeby poznać siebie, zrozumieć i przede wszystkim obserwować. I na przykład to, co jest ważne, to przynajmniej w moim przypadku, że ja do tej godziny 13 nic nie jem, jedynie kawa i woda. Znaczy, no rano tam elektrolity piję, później piję wodę, później piję kawkę, czasami dwie kawki, tam chce mi się trochę jeść czy nie. Jeżeli chce mi się jeść, to piję sobie wtedy drugą kawę na przykład do tej godziny 13. A dlaczego? Bo wiem, że nawet jeżeli zjem posiłek, nieważne czy on zawiera węglowodany czy nie, tam skoki insuliny, inne tematy, inne sprawy, to wiem, że nawet jeżeli zjem posiłek, który nawet nie zawiera węglowodanów, to wtedy mam takie poczucie, że cała ta krew z głowy, cała krew z kończyn spływa do żołądka, ten żołądek trawi, ta krew jest gdzieś indziej, ja staję się taki trochę ospały, taki na zasadzie, co ja miałem teraz zrobić? I wiem, że nie ma sensu wtedy po prostu pracować. Czuję, po prostu siedzę, robię coś, czuję, że o, przychodzi jakaś taka senność, to po prostu idę i odcinam się na te 20, 30, czasami 40 minut, nie więcej i wtedy czuję, że jest takie jakby szybkie naładowanie baterii, taka szybka ładowarka i wtedy działam. Nie walczę już z tym, kiedyś walczyłem, że myślałem, wypiję kolejną kawę, będę czuł się dużo lepiej. Absolutnie to tak nie działa. Tematów o kawie, o jej działaniu, dlaczego kolejna kawa nie działa, jest już mnóstwo na YouTubie, więc nie będę jakby tego tłumaczył, ale chodzi o to, żeby zrozumieć, że to tak nie działa. Ważne, żeby poznać swój biorytm, zrozumieć, jak to działa, kiedy najlepiej się czujesz, kiedy masz najlepszy rytm pracy i wtedy gwarantuję Ci, że Twoja wydajność tego skupienia, tego co zrobisz w ciągu tych 3 godzin na przykład, czy półtorej godziny, będzie razy 2 albo więcej. W ten sposób zamieniam 3 godziny na produktywne 6 godzin, można powiedzieć. A właśnie jeszcze jedna historia a propos tego mi się przypomniała. Taki jeden mój znajomy zaczął handlować tutaj na Allegro według metodologii eCommerceHACKER. Cel był taki, żeby zmieścić się ze wszystkim w ciągu 3 godzin w ciągu dnia, żeby nie poświęcać więcej jak 3 godziny. No i on tak mówi, no słuchaj Kamil, siedzę, robię, robię, no i nawet zajmuje mi to te 8 godzin. Ja mówię, kurde, jak to? No a pokaż mi, co zrobiłeś. Ja patrzę, a tam nic prawie nie zrobione. Nie? Jakby nie ma, nie, jakby w ogóle rozsypany schemat. Ja mówię, opisz mi swój dzień.
A, bo to wiesz, wstanę, dobra, tam zjem jakieś śniadanie, wypiję kawkę, pójdę na papieroska, tam coś tam na Facebooka zobaczę i on to, słuchajcie, wlicza w te 8 godzin tej pracy. Ja mówię, kurde, no to wiadomo, że tu nic się nie wydarzy. No i zaczęliśmy to ustawiać, przeorganizowywać, kiedy jest najlepiej, właśnie kilka takich, powiedzmy, porad i słuchajcie, wstawał godzinę wcześniej i zajmowało mu to wszystko od godziny 6 do 9. On od godziny do godziny 9 miał już wszystko zrobione. I to było to. Później tylko doglądanie i tam na przykład realizacja jakichś drobnych, bieżących zamówień, ale to też niekoniecznie. I to właśnie było świetne, bo on tam trochę działał tak, że dzieli się z żoną tą pracą, ale to w jakimś tam innym schemacie. Ale chodziło o to, że siedział wcześniej od godziny 8 do 16, nie zrobił prawie nic, po prostu robił cały dzień, nie zrobił nic, tylko obsłużył jakieś bieżące rzeczy, ale nic nie postępowało do przodu. A później wymienił po prostu to na 3 godziny, czyli od 6 do 9 miał zrobione wszystko i było poczucie spełnienia, a był jeszcze w godzinie jednocyfrowej, nie było jeszcze dwucyfrowej godziny, było to przed 10, więc to jest w ogóle świetne. Trzeba było to po prostu przeorganizować. Punkt szósty. To nawiązuje się trochę do poprzedniego punktu, ale po prostu sprawdzaj i bądź świadomy swojego stanu emocjonalnego w ciągu dnia, w danym momencie. Różne dni są, jesteśmy ludźmi, zwierzętami, które oddziałują bardzo na przykład na pogodę, mamy dużo emocji, mamy różne rzeczy, tak, mamy bardzo dużo hormonów, które współdziałają, żyjemy w społeczeństwie, różne wydarzenia mogą na nas wpłynąć. Sprawdzaj i po prostu zaobserwuj swój dany stan emocjonalny. Nie zostawiać to przypadkowi. Warto po prostu wtedy zobaczyć, o, w danym momencie poczułem jakąś dziwną emocję i po prostu sprawdzić to, zarejestrować. Nawet możesz prowadzić sobie taki dziennik. Wiem, że są aplikacje, że o, w danym momencie poczułem taką emocję, sobie zapisujesz, albo że zawsze o godzinie 13 czy o 20 zapisujesz, jak w danym momencie się czujesz, dzięki temu możesz zobaczyć sobie taki dziennik, tak? To oczywiście ma wpływ dużo na to czynników, właśnie pogoda, co się dzieje w danym momencie, jakaś sytuacja rodzinna czy społeczna, powiedzmy, co zjadłeś itp. itd. I co to ma na celu? Chodzi o to, że wtedy będziesz dużo bardziej skupiony, będziesz dużo bardziej rozumiał i będziesz lepiej umiał znaleźć ten swój blok czasu pracy, kiedy jesteś najbardziej wydajny, kiedy jesteś najbardziej dostępny emocjonalnie, kiedy jesteś najbardziej sprawny umysłowo i kiedy się czujesz po prostu najlepiej sam ze sobą. Dlaczego to jest ważne? Bo chodzi o to, że ten koncept, który powstał już lata temu, od pracy 8 do 16, być może ma zastosowanie w przypadku, kiedy ktoś siedzi, pracuje nad jakimś zadaniu taśmowym, które jest jakby powtarzalne, manualne, nie wiem, właśnie w fabryce trzeba na przykład przekładać ciastka. Cały dzień siedzisz i przekładasz ciastka. Okej, nie wymaga to tam za dużo roboty, głowa sobie może gdzieś odpłynąć, możesz pomyśleć, czy ja pranie zrobiłem, wywiesiłem, czy żelazko wyłączone, nie wiem, ale ty dalej przykładasz te ciastka. Więc ogółem tutaj nie ma wymagania jakiejś dużej wydajności, ale jeżeli ty siedzisz przy komputerze, masz pracować kreatywnie, umysłowo, tak, ta głowa ma coś stworzyć, masz coś wypluć, dosłownie takiego dobrego z tego, to moim zdaniem ten koncept nie do końca się sprawdza, bo oczywiście czasami, jeżeli już zrozumiesz, jak działa twoja biodostępność emocjonalna, nazwijmy to, że w danym momencie się dobrze czujesz i możesz góry przenosić, to jeżeli wpadniesz w ten flow, w tą pracę głęboką, to nawet możesz siedzieć 12 godzin i tego nie zauważyć. A czasami 2 godziny i po prostu nie jesteś w stanie nad niczym się skupić. Jeżeli masz taką możliwość, to po prostu Dzisiaj zostaw to zadanie, które masz zrobić, zrobisz je dnia następnego albo jeszcze kolejnego, tak? To też kwestia priorytetów, kwestia możliwości oczywiście, ponieważ nie każdy ma taką możliwość, by właśnie w ten sposób tak zadziałać, ale polecam doprowadzić do takiego momentu, gdzie jesteś sam swoim szefem, że masz możliwość, że odpowiadasz tylko przed klientami, którzy też mogą poczekać, tak? Tego typu rzeczy. Miał po prostu wybór, tak? Żebyś miał wolność tego wyboru. Też praca zdalna, też polecam, bardzo dobre rozwiązanie, jeśli jest taka oczywiście możliwość w Twojej branży, czy cokolwiek robisz innego. Punkt siódmy. Nie tylko Ty, ale również Twoje środowisko. Chodzi o to, że przygotuj sobie to stanowisko pracy, czy ogółem cokolwiek innego, tak żeby to Ciebie wspierało, a nie żeby Cię rozpraszało. Jeżeli dobrze Ci się pracuje w bałaganie, super, miej bałagan. Wiem, że takie kreatywne umysły lubią bałagan, bo wtedy coś się dzieje, cały czas coś się gdzieś rusza. Jeżeli uważasz, że trzeba mieć posprzątane, po prostu posprzątaj, to zajmie Ci kilka minut dosłownie, nawet w tej przerwie między tymi blokami i wtedy po prostu dzięki temu sobie tutaj szybko ogarniesz. Jeżeli wiesz, że rozprasza Cię, nie wiem, zjedzenie posiłku w ciągu dnia, przygotuj sobie ten posiłek wcześniej. Jeżeli wiesz, że wkurza Cię robienie kawy, zrób sobie do termosiku i sobie będziesz ją dolewał, tak? Jeżeli nie chce Ci się wstawać po wodę, to miej sobie butelkę przygotowaną i tak dalej, i tak dalej. Stwórz środowisko, dzięki któremu możesz po prostu być wydajny, po prostu będziesz mógł osiągać, zahaczać kolejne punkty, będziesz osiągaczem dosłownie, czyli kolejne rzeczy realizujesz i rzeczy, które nie robisz cały czas, tylko zrobisz. Miałem kiedyś takiego znajomego, przeprowadził się do Warszawy, no i pytam, jak tam, czy udało się coś zrobić, tak, bo miał tam powiedzmy informatyczne jakieś plany, ale poszedł trochę na własną rękę, no i pytam, jak tam sprawy, co się dzieje? O, no mam kilka projektów. I mówię, dobra, ale co zrobiłeś? Są już jakieś aplikacje tego, nie? No, jeszcze rozgrzebane wszystko, ale działam. No jest kilka projektów, działamy, działamy, jest spoko. Jest spoko, tak. Korzystając właśnie z tego, daj teraz łapkę w górę, bo jest spoko, pamiętaj o tym. Projekty są bardzo ważne, ale łapka dla algorytmu YouTube'owego też jest bardzo, bardzo, bardzo ważna. No i jak to się skończyło? Nic nie zrobił. Robił, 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 ale nic nie zrobił. I to jest ta zasadnicza różnica, że nic się nie wydarzyło, poświęcił na to czas. Bo możesz robić cały dzień, a nie zrobić nic. I to jest właśnie to, żeby to zrozumieć. Więc sprytnie przechodzimy do punktu ósmego, czyli pracuj dla efektu, pracuj dla wyniku, a nie dla samej zajętości. Można być zajętym cały dzień, nie zrobić nic, ale robić calutki dzień. Też kiedyś pamiętam, mama mówiła, się pytała, jak tam, dostałeś piątkę? Ja mówię, no dostałem czwórkę. A widzisz, nie douczyłeś się, nie? Mogłeś się uczyć cały dzień, ale się nie douczyłeś, jakieś zagadnienie pominąłeś i akurat tak się trafia, że tam na klasówce, na egzaminie akurat to będzie takie prawo, nie wiem, to chyba prawo Murphy'ego, nie pamiętam dokładnie w tym momencie, ktoś mi może poprawić w komentarzu.
Ale zwykle wypada to, co akurat pominąłeś. Ta partia materiału. Tak to mniej więcej czasami bywało. Punkt 9. Zbliżamy się już prawie do końca. Zaplanuj sobie, ale nie tylko dzień. Już w odniesieniu do poprzednich punktów, jak były te 3 z 5, priorytet i tak dalej. Zaplanuj sobie nie tylko dzień, ale w obrębie na przykład tygodnia, miesiąca, czy nawet kwartału, co chcesz zrobić, co chcesz osiągnąć, w jakiej materii. Też gdzieś na kanale jest mój materiał o tak zwanej mapie wizyjnej, więc polecam do niego wrócić, może go odświeżę, bo on jest lata temu nagrany. Pamiętam, że jeszcze mi tak słońce totalnie oświetlało, więc odbiór wizualny jest słaby, akustyczny, audio jest dużo lepszy, jeżeli chodzi o samą przekazywaną treść, ale chodzi o to, żeby zrozumieć, że jeżeli chcesz coś zrobić, zrobić, nie robić, dokonane, zrobić, to musisz to osiągnąć, musisz pracować na wynik, a nie praca dla pracy. Zaplanuj to sobie i dzięki temu będziesz miał małe zwycięstwa, małe sukcesy i dzięki temu pójdziesz do przodu. To nie ma znaczenia, ile przeglądałeś aukcji, ile hurtowni przeglądałeś, ile dodałeś dzisiaj aukcji, ile je poprawiłeś, czy ustawiłeś kampanię ADS, czy zoptymalizowałeś. Rzeczy dokonane. Ty masz dokonywać, a nie tylko robić w danym momencie. To ma być rzecz dokonana, zamknięta klamrą po prostu. Otwierasz, to zamknij. Nie zostawiaj samemu sobie, bo to się po prostu rozlewa i to się nigdy nie kończy, więc nie ma poczucia spełnienia i pojawia się więcej frustracji i jest po prostu lipa. Punkt 10. Dochodzimy do końca. Monitoruj postępy, aby wiedzieć, czy jesteś wystarczająco krytyczny i nie odbiegasz od wytycznej. Czyli jeżeli widzisz, że idziesz jakąś drogą, ale nagle pojawił się jakiś tam poboczny quest, tak można powiedzieć w jakiejś grze RPG, pojawił się jakiś poboczny quest, to pamiętaj, żeby wrócić na główny tor, ten, którym idziesz, tak? Bo nie ma nic złego w modyfikacji toru, ale jeżeli ty idziesz do jakiegoś celu, wiesz, że kierunek jest prosty, tak? Idziesz tam i nagle patrzysz, skręcimy w zupełnie inną stronę. To to nie jest już ten sam kierunek, to jest zupełnie inna mapa, nazwijmy to, inny punkt, tak? To tak jak rośnie drzewo, tak? Rośną sobie gałęzie, to chodzi o to, żeby ten gruby, główny pień, ten nurt był po prostu zachowany. To jest bardzo, bardzo ważne, żeby to zrozumieć. I teraz uwaga, pamiętaj, to są naprawdę proste rzeczy, bardzo proste, ale nie znaczy, że one są łatwe. Skup się, bo to są naprawdę dobre, uniwersalne zasady, które po prostu działają. Wiem, że głowa będzie próbowała, żeby kombinować, a coś ulepszę, coś zmienię, bo to jest nudne. To jest nudna powtarzalność, masz to robić w ten sposób, masz to działać, ale jeżeli coś działa, to po co to zmieniać? Możesz znaleźć sobie jakieś tam obejście, pójść sobie jakimś tam innym nurtem, żeby wrócić na główną ścieżkę, na główny nurt, ale ogółem chodzi o to, żeby zrozumieć, że prostota w tym wypadku działa. I pamiętaj o jedną ważną rzecz. Wszystko wokół będzie walczyć o Twoją uwagę. Zawsze. Zawsze to tak jest skonstruowane. Pamiętasz, jak była kiedyś telewizja, były te różne filmy, mega hity, leciały taki, dzieje się największa akcja, zapraszamy na reklamę. I wtedy, ach, cholera. Tak, i nie wiesz, czy Rambo wygrał, czy nie wygrał tą wojnę, którą on tam prowadził. On kontra reszta świata. I reklamy. Jednak chcesz odejść w tym momencie, zrobić coś i patrzysz, o, Jednak reklama tego nowego środka do prania mnie zaciekawiła, bo mój nie dopiera. Albo patrzysz, o, nowy batonik, muszę go spróbować. Wszystko będzie walczyło o twoją uwagę. Teraz masz dostęp tak naprawdę do takiej ilości rozpraszaczy, czego jeszcze nie było. Te social media, to wszystko, scrollowanie, dźwięki, wszystko po prostu, powiadomienia, masakra. Wszystko będzie walczyło o twoją uwagę. To, co masz zrobić, to nie dać się tym. Masz wygrać tą walkę, masz po prostu się skupić, masz pamiętać o tym, że to jest twoja silna wola i że jesteś w stanie to zrobić. Za każdym razem wszystko będzie walczyło o twoją uwagę, ale ja ci rekomenduję, byś świadomie podjął decyzję, podjął tą rękawicę i świadomie wygrał potyczkę o twoje skupienie i koncentrację w bieżącym zadaniu. A teraz, jeśli tego jeszcze nie zrobiłeś, daj łapkę w górę. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!